Baśka, jakiś frajer z kiełbasą na dole cię woła. <laughs> Baśka, słuchaj, nie uwierzysz, Baśka, słuchaj, nie uwierzysz, jak leżysz, to nie uwierzysz, słuchaj. Słuchaj, jaka akcja. Upolowałam dla ciebie normalnie chłopa. Upolowałam dla ciebie chłopa. Ja, twoja przyjaciółka, słuchaj, mam dla ciebie idealnego faceta dla ciebie, słuchaj. Nie, nie żartuję, naprawdę. Czy widziałeś, żebym ja kiedykolwiek żartowała, słuchaj? Słuchaj, zajebisty, siedział na ławeczce, miał ze sobą rower, będzie nas jeździć na rowerze razem, słuchaj. Siedział w garniturku, wąsy, broda, taki, wiesz, zarościk, tak jak ty lubisz, przede wszystkim jest kanapto, kanapowcem, więc bo siedział cały dzień, słuchaj, na tej ławce, no. No jak to gdzie? No siedział przy Biedronce, słuchaj, taki menel, nie? Taki w swoim stylu. <laughs> Słuchaj, ale zasiłek na pewno ma, bo jak cały dzień chleje, no to słuchaj, za coś musi żyć, nie? <laughs> Słuchaj, napisałam dla ciebie piosenkę specjalnie na dzisiejsze wyjście. Baśka, Baśka, pamiętasz, jak piłyśmy wódkę? Ty mówiłaś, tak ci źle. Prosiłaś, żebym włosy przytrzymała ci i ty wtedy do kibla żywniesz. Tak poważnie, Baśka, dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio, czyli tygodnia koniec i początek. It's Friday day, a na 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 na. Ojejku, Baśka, ale mnie odwala, słuchaj, tak mnie odwala, ryj mi tą czapę, po prostu ryj mi tą czapę na piątek, czekam po prostu cały tydzień, czekam na piątek. <laughs> Słuchaj, przyjechali do mnie tacy kolesie, dwóch, dwóch takich kolesi, nie? Jacek i Daniel. Przyjeżdżasz czy nie? O, zamulona, Baśka, zamulona, siedzi w domu już od roku, nawet nie ma mokro w kroku, ty to jesteś zamulona, jesteś taka już spalona. Baśka, weź ty wyluzuj, dobra, jak nie chcesz przyjechać do mnie, to pójdziemy sobie gdzieś na miasto. <laughs> No na miasto, Baśka, sobie wyjdziemy na miasto, weźmiemy, kupimy sobie po butelce wina, weźmiemy, sobie, zawiniemy w papier taki do pieczenia i sobie usiądziemy elegancko na, pójdziemy na boisko na goście gospodarzy i sobie usiądziemy elegancko, będziemy sobie, wiesz, jak za mało lata, nie? Będziemy sobie siedzieć pić. No i będzie zajebiście, będzie kolorowo, no. Dawaj, no dawaj, zgódź się, o dziewiętnastej sobie wyjdziemy, elegancko się już, wiesz, będzie trochę lekko ściemniało, trochę będzie jeszcze ciepło, trochę będzie jeszcze zimno, wiaterek, ty się oczywiście ubierzesz w skarpety po pas, bo to jest wiecznie zimno, bo twoje racice to po prostu tego nie zniosą. W pipę ci zimno zawsze jest, jak zwykle, to sobie załóż, nie wiem, ze cztery podpaski i pójdziemy, słuchaj, elegancko będziemy sobie siedzieć, no. Pogadamy sobie jeszcze, weźmiemy jakieś inne koleżanki, będziemy pękać, będziemy pękać, cały wieczór będziemy pękać. Muszą być peny, bo to w końcu jest weekend, a w weekend muszą być peny! Do restauracji ci się chce, tak? O, bo zaraz się zżygam. No mi też się chce do restauracji, ale jak są zamknięte jeszcze, no to co mam zrobić, Baśka? No idziemy na goście gospodarze, Boże, po prostu sobie usiądziemy sobie normalnie na ławeczce i sobie pijemy po winku i będzie zajebiście, no. Jaka ty jesteś nie, nie, nierozumna kobieto, przecież co ty w restauracji, to do restauracji zawsze jak chodziłaś ze mną, no to co? A ile to będzie kosztowało? A tu sobie kupujesz winiacza za piętnaście, siadasz sobie na ławce, sobie pijemy elegancko francko i wiesz, git majonez.
No ty teraz będziesz wymyślać z restauracjami. Od kiedy ty się zrobiłaś taka, wiesz, ho, ho, hola, hola, hop do przodu. Jak te dwa kilo schudłaś? Dobra, już nie gieruj, bo w, w tym, w knajpie wzięła jedno piwo i sączyła cztery godziny. Ty Żydzie walony, ty. Uff. Ciekawe, jak ja z tobą rozmawiam, to ja mam wrażenie, że ja zaraz pawia puszczę. Dziewczyno, daj spokój. Bierzesz wino, bierzesz butelkę, zwykłą butelkę, jedną, starczy ci, żeby się czołgać, bo ty to jesteś słaba mózgownica. Bierzesz chipsy, ja to robię to samo, dziewczyna jeszcze jakieś zaproszę, też wezmą ten sam komplet i będzie zajebiście. Sobie usiądziemy i będą peny! Będą peny! No, już mi odwala, słuchaj. Ja jestem u ciebie o dziewiętnastej pod chałupą, mi się nie wymiguj, ubierz się tylko ciepło, żeby ci pussy dolca nie zmarzło, bo ty przecież jesteś taki zmarzły, że, że po prostu ja nie wiem, ja, ty w Egipcie zmarzłaś, daj spokój. No dobra, to jestem, czekam na ciebie i nie zamulaj, masz się uśmiechnąć wreszcie, bo ty jesteś po prostu, jak ty możesz ze mną się nie uśmiechać, no? No, dobra, to nara. Co za człowiek, ja pierdzielę, basta się w weekend, bo będzie zajebiście, no po prostu będzie zajebiście. Ja idę do roboty, ale i tak będzie zajebiście. <laughs>